Na dziesiątym miejscu znajduje się BioShock, gra z dwudziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące siódmego roku. Ta gra pojawiła się w poprzednim odcinku, top dziesięć najstraszniejszych gier w grach wideo. Ten, kto grał, mniej więcej zna fabułę i wie, z czym co się łączy. Początek gry jest ciekawy. Rozbijamy się na środku oceanu. Obok nas jest bardzo dziwna budowla, coś chyba w rodzaju latarni? Wchodzimy do niej, aby odnaleźć miasto podwodne zbudowane przez mężczyznę Andrew Ryana. Okazuje się, że wybuchnęła wojna domowa, ponieważ większość obywateli jest obłąkana i martwa w wyniku wybuchnięcia substancji Adam. Musimy dotrzeć wtedy do biura Andrew. Jesteśmy prowadzeni przez człowieka o imieniu Atlas, który rozmawia z nami przez radio. W tym czasie walczymy również z wieloma obłąkanymi obywatelami. Zwrot akcji możemy doświadczyć wtedy, kiedy spotykając się już z Andrew, okazuje się, że przez cały czas byliśmy pod hipnotyczną sugestią Atlasa. Na dziewiątym miejscu znajduje się Amnesia Rebirth, dwudziestego października dwa tysiące dwudziestego roku. Na początku tej gry dowiadujemy się, że główna bohaterka ma wyniszczającą chorobę, którą przenosi na swoje dzieci. Umierają. Ktoś pomyśli, ale gdzie tutaj zwrot akcji? Zwrotem akcji okazuje się to, że na samym końcu gry możemy dokonać wyboru o tym, jakie wybieramy przeznaczenie. Nieśmiertelna królowa wysysa życiorys całej populacji i ma odpowiedź na uratowanie naszej córki. Nasza córka będzie żyła, jeśli zostanie w piekielnej, stro-, w piekielnej stolicy strażników wrót. Okazałoby się to oczywiste, czyż nie? Ale nie. Wtedy będzie uwięziona w koszmarze życia. Możemy także ją zabrać, może to będzie kilka lat radosnych chwil, ale nie będzie cudownego zakończenia. Koniec tej gry tak zależy tylko i wyłącznie od nas. Jest to dość ciekawe i rzadko spotykane w grach. Na ósmym miejscu pojawia się gra Horizon Zero Dawn. Jest to gra oparta na postapokaliptycznej przyszłości, gdzie musimy zrobić wszystko, by zabijać maszyny, które opanowały ten świat. Główną bohaterką tej gry jest Aloy. Aloy jakoś tam. Zwrotem akcji w tej grze na końcu okazuje się to, kim jest Aloy, kim są jej rodzice. Wielki zwrot akcji, który nadaje się do odcinka, jest taki, że na końcu, na samym końcu praktycznie gry, czy tak mniej więcej, rozumiecie, Aloy okazuje się zwykłym klonem Elizabeth Sobeck. Tak naprawdę graliśmy cały czas klonem, który istniał w świecie, zanim wybuchło to, co wybuchło. Zapomniałem w sumie, jak to się stało. Ale niestety zwrotem akcji to właśnie okazało się to, że Elizabeth Sobeck już kiedyś żyła. Szczerze mówiąc, zaskoczyło mnie to. A wy co o tym myślicie? Na siódmym miejscu pojawia się Assassin's Creed trzy, trzydziestego października dwa tysiące dwunastego roku. W poprzednich częściach z tej gry mogliśmy walczyć asasynami ze złymi templariuszami. Od początku gry tak może się wydawać, jednak prawda jest inna. Gramy tak naprawdę templariuszem. Niewielu graczy się tego spodziewało. Oczywiście w późniejszym czasie, po upływie kilku lat, można grać prawdziwym asasynem, zabijając templariuszy. Jednak sam nie wiem, czy to było dobre zagranie ze strony twórców? A może jednak wiem. Różnie to było, no coś to, to się wydaje dosyć proste, no. Zbiegiem okoliczności i w ogóle momentem zaskoczenia zwrotem akcji było to, że sterowaliśmy cały czas templariuszem, nie asasynem. Był to zwrot akcji jak na tamten czas. Na szóstym miejscu pojawia się Fallout cztery, dziesiątego listopada dwa tysiące piętnastego. W tej grze jesteśmy graczem, który próbuje znaleźć swoje zaginione dziecko po przebudzeniu się z wieloletniego kriogenicznego snu. Dowiadujemy się o organizacji The Institute, która może wiedzieć, gdzie znajduje się chłopiec. Po wykonaniu wielu zadań w końcu docieramy do Instytutu. Okazuje się, że zaginiony chłopiec Shaun jest dyrektorem tego wielkiego przedsięwzięcia. Nie okazuje w żaden sposób skruchy swoim rodzicom i nie darzy ich żadnymi uczuciami czy emocjami. Wtedy musimy zdecydować, czy stajemy po stronie dziecka, czy też przeciwko niemu. Elementem zaskoczenia zwrotu akcji było to, że, że szefem okazał się Shaun, dziecko, którego poszukiwaliśmy. Znajduje się na szóstym miejscu. Jednak to było dosyć zaskakujące.
W piątym miejscu znajduje się Star Wars Knights of the Old Republic, piętnastego lipca dwa tysiące trzeciego. Czego można spodziewać się po Star Warsach? Oczywiście wojny. Całe armie Jedi oraz Sithów toczą otwartą wojnę między sobą. Gdy tworzymy swoją postać, w naszej głowie jesteśmy przekonani, że tworzymy nowego bohatera. Możemy tak naprawdę stworzyć go od A do Z. Hmm, ale jaka jest prawda? Koniec gry wyjaśnia nam jednak, że mroczny Revan jest tak naprawdę w rękach gracza. Jego okręt podczas walk był ostrzelany przez Malaka, który okazał się zdrajcą. Niestety dla Revana nie skończyło się to zbyt dobrze, ponieważ przez to stracił pamięć. Na szczęście Republika obeszła się z nim troskliwie. Na czwartym miejscu znajduje się Spider-Man Miles Morales, dwunastego listopada dwa tysiące dwudziestego. Tę grę udało mi się nawet nagrać na moim kanale. Jeśli ktoś z Was jeszcze nie obejrzał, to zachęcam. Ta gra dostarczyła nam niesamowitej grafiki, z którą przemierzaliśmy Nowy Jork. Może ten zwrot akcji nie jest duży, ale gdy zdajesz sobie sprawę, że twój najbliższy przyjaciel jest tak naprawdę twoim wrogiem, to całe twoje życie nagle ulega zmianie. W grze okazuje się, że to przyjaciel z dzieciństwa, Finn Mason, to Tinkerer. Generuje programowaną, programowalną materię i może wyposażać Legion Zwolenników Underground. Tak samo zwrot akcji działa tak w drugą stronę, kiedy to Miles Morales ujawnia się Finn jako Spider-Man. Mamy tutaj dwa zwroty akcji, kiedy przyjaciele się sobie ujawniają. Na trzecim miejscu pojawia się God of War, dwudziestego kwietnia dwa tysiące osiemnastego. Seria God of War także była nagrywana na moim kanale. Jeśli chcecie dowiedzieć się o tej grze coś więcej, to koniecznie obejrzyjcie odcinki. Pojawienie się w grze syna Kratosa, Atreusa, było na pewno dla wielu graczy, w tym mnie, szokiem. Zmieniły się przez to zasady rozgrywki, ale również w podstarzałego antybohatera tchnęło nowe życie, dzięki czemu otworzyło się wiele możliwości. Z jednym z celów było dotarcie na sam szczyt góry, by wysypać prochy zmarłej matki Atreusa, Faye. Wtedy tak naprawdę okazuje się, że chłopak to jednak Loki, czyli nordycki symbol podstępu. To był ogromny zwrot akcji dla mnie, dlatego znajduje się na trzecim miejscu, bo tak mnie zaskoczył, że nie mogłem się doczekać gry God of War Ragnarok, którą również ograłem i serio polecam wam do obejrzeć ją na moim kanale. Na drugim miejscu znajduje się gra Batman Arkham City, osiemnastego października dwa tysiące jedenastego roku. Kolejna gra, która miała serię na moim kanale. Opowiada o największym detektywie, który Próbuje znaleźć lekarstwo na jad, a jego największy wróg Joker także cierpi na tą chorobę, bo wcześniej go zaraził niestety. To też był zwrot akcji ciekawy. Batman po wielu ciężkich momentach, bitwach znajduje lekarstwo. Chciał podzielić się tym lekarstwem z Jokerem, lecz ten nagle wbija mu nóż w plecy, co powoduje jego pęknięcie. W tym momencie także dowiadujemy się, że wcześniejszy Joker, czyli ten uzdrowiony, to tak naprawdę Clayface. Kolejny zwrot akcji, już, już trzeci zwrot akcji. Wtedy Batman mówi Jokerowi, że przygotował dla niego fiolkę z tym lekarstwem. Jego śmierć tak naprawdę nastąpiła z jego własnej ręki. Trzy zwroty akcji w jednym, w jednej grze, praktycznie w jednym momencie. Zasługuje na drugie miejsce na pewno. Na pierwszym miejscu znajduje się God of War Ragnarok, dziewiątego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Opowieści o Tyrze słyszeliśmy naprawdę wiele. Atreus, czyli syn Kratosa, chce odszukać Tyra podczas Fimbulwinter i go uwolnić z więzienia. Ale jednak Tyr jawi się jako ktoś, kto nie chce nadużywać przemocy i nie będzie więcej brał udziału w Ragnarok. Nagle zdanie mu się zmienia. Postanawia ni z gruszki, ni z pietruszki wziąć udział w Ragnaroku, lecz Brok, krasnolud, nie widzi sensu jego działań i chce udowodnić, że coś tu nie gra. Chwilę później okazuje się, że się nie pomylił i Tyr, a tak naprawdę Odyn, zabija go, który od razu ucieka. Okazuje się, że prawdziwy Tyr nadal jest uwięziony w asgardzkim więzieniu, a jego pozostałości znajdują się w Niflheim. Sam sobie zaspoilerowałem. Trochę lipa wyszła, ale dla odcinka było warto. Dajcie znać w komentarzu, czy zgadzacie się z moją listą, czy raczej zwroty akcji były dla was słabe i znacie lepsze gry. Czekam na opinię.